Gdybyś popytał młode pokolenie, tak, czy w ogóle wiedzą, co to jest Pac-Man, no nie, to być może musieliby szybko sięgnąć do Google'a i pogooglać, tak, żeby się dowiedzieć, że taki mały, wiesz, wszystkiego, no nie.
Świetnie pamiętam scenę Stalingrad i ten bieg, prawda, kiedy wydają te jednemu karabin, drugiemu naboje. Ja dostaję naboje, czemu nie karabin? Biegniemy tam za matkę Rosję. No i oczywiście znowu serię sekemów, my się chowamy po kątach. Magia kina, która nagle pojawiła się na ekranach monitorów.
Misja polegająca na tym, że musiałeś zająć się blogerem, który tam niepochlebnie pisze o twoim klubie. No i co robi gościu? Gościu bierze, zaprasza go na przejażdżkę helikopterem, po czym tam w helikopterze leje go i mówi: dobra, i jak będziesz źle pisał, to cię wyrzucę. Jak ten mówi: nie, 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 stary, już wszystko będzie dobrze. I on go wyrzuca bez spadochronu. Tamten się drze i generalnie nasz bohater wyskakuje za nim ze spadochronem, łapie go przy samej ziemi, no i wiadomo, gościu zlany w portki i tak dalej, no po prostu.